Cześć, w tym nagraniu dowiesz się, jak przygotować efektowne rendery elewacji budynków, które idealnie przydadzą się jako prezentacja na studia, na konkurs architektoniczny czy na spotkania z inwestorami. Tą część w szczególności dedykujemy studentom. Wiemy, że oddania w trakcie sesji potrafią spędzać sen z powiek, dlatego chcielibyśmy Ci pokazać, jak wykonać takie elewacje, które przydadzą się na Twoich planszach. Ty też możesz tworzyć rendery jak nasi studenci, więc możesz być jak Magdalena, Dominika, Agata, Michał albo Stefan. I jeśli chcesz tworzyć równie piękne wizualizacje, dołącz do naszego szkolenia, link do naszej strony znajdziesz pod spodem. Tutaj mamy taką efektowną izometrię architektury, którą także zrobiliśmy w 3ds Maxie. Jeśli chcesz zobaczyć, jak ją wykonać, daj znać w komentarzu. W dzisiejszym nagraniu skorzystamy z przygotowanej przeze mnie sceny. Ma ona już gotowy model, przygotowane światło i materiały. I to, jak je wykonać, oczywiście uczymy na naszym pełnym szkoleniu. No a teraz, żeby stworzyć taki render elewacji, musimy zacząć od ustawienia kamery. I żeby ustawić tą kamerę, ja na początku wyizoluję sobie ten obiekt, który tutaj zaznaczyłem i stworzę sobie taki plane. Po prostu chcę stworzyć kamerę, która będzie ustawiona równolegle czy prostopadle do płaszczyzn, które mam w scenie. Więc tworzymy plane, następnie przechodzimy do zakładki kamery i wybieramy Corona Cam. I teraz klikam sobie jeszcze opcję Snap Toggle i tutaj stawiam sobie kamerę. My ją jeszcze będziemy przesuwać. Wchodzimy sobie tutaj w Modify, ja ją jeszcze troszeczkę wycofam do tyłu i przejdę teraz do zakładki Projection and VR, z tego względu, że muszę zmienić type z Perspective na Orthographic. I teraz, gdy przejdę do tej kamery, ona będzie wyglądać w taki sposób. Widzimy, że jeszcze ta kamera łapie troszeczkę budynku i wchodzi w ziemię, więc dobrze będzie złapać i kamerę, i target, który jest tutaj ukryty i po prostu podnieść ją do góry i sprawdzając, co się dzieje w naszym głównym viewporcie, czyli podnosimy do góry i widzimy, że też nasza kamera podnosi się do góry. Teraz należałoby się troszeczkę wycofać, żeby pokazać elewacji więcej, ale widzimy, że aktualnie mimo to, że przesuwam swoją kamerę, to ten widok nie zmienia się. Z prostego względu, żeby pokazać więcej na naszej ortograficznej kamerze, musimy zmienić Ortho View Size, poszerzając widok, po prostu poszerzając w ten sposób i dzięki temu nasza kamera będzie widzieć więcej. Teraz zmieniając funkcję na Perspective, nasza kamera wygląda tak, a gdy puścimy render, możemy zauważyć, że totalnie zmienia to postać rzeczy. Dlatego pamiętaj o ustawieniu orto, nawet gdybyśmy tutaj tą kamerę ustawili poniżej, tak żeby troszeczkę wyprofilować ten obraz, to i tak widzimy, że teraz część elewacji jest niewidoczna i cała idea koncepcji właśnie płaskiej elewacji troszeczkę się gubi. Warto też pamiętać o rozdzielczości obrazu. Tutaj po prostu wchodzimy do zakładki Render Setup pod F10 na klawiaturze i w Width tutaj wpisujemy sobie 2000, a w Aspect Ratio możemy po prostu ustawić sobie takie, jakie potrzebujemy, bądź po prostu w rozdzielczości HD i to w zupełności tutaj wystarczy. A teraz z powrotem przejdziemy do naszego ustawienia orto. I jeśli chciałabyś zobaczyć jeszcze, jak tworzyć rendery 360, bo tu mamy taką opcję Spherical, to po przełączeniu tej opcji będziemy mogli właśnie zrobić Render, który będziemy mogli wykorzystać w wirtualnej wycieczce. Informacje na ten temat znajdziesz w filmie, który nagrałem dla Ciebie ostatnim razem, a teraz przejdźmy dalej. Kolejnym ważnym elementem tworzenia takiej wizualizacji elewacji jest otoczenie. Jest to mega istotne i to otoczenie możemy zrobić za pomocą scattera, bo ciężko byłoby tutaj ustawić te wszystkie drzewka ręcznie wraz z tymi kamieniami. Nie, nie. Od tego jest scatter i pozwól, że Ci o nim opowiem. Generalnie to narzędzie pozwala ustawiać obiekty w naszej scenie, dzięki czemu możemy wprowadzić losowość i dzięki któremu możemy stworzyć bardzo różnorodne sceny. W tym wypadku rozstawiłem różne gatunki roślin, aby wprowadzić też głębię do naszego obrazu, po to, żeby do końca nie był płaski. To narzędzie znajduje się w Coronie i jest to darmowy plugin. Aby je uzyskać, po prostu klikniemy sobie tutaj w Standard Primitives, wysuwając to menu. Teraz przejdziemy do Chaos Scatter i stworzymy po prostu taką ikonkę scattera. Przechodząc teraz do zakładki Modify, możemy nad nim pracować. I cały temat scattera poruszamy bardzo szeroko w trakcie szóstego tygodnia naszego szkolenia. I przeanalizujemy sobie pracę Dominiki, którą wykonała, bo jest to istotne z tego punktu widzenia, że wszystko tutaj, prawie wszystko jest scatterem. Te drzewa, które mamy w tej części, te drzewa, które widać tutaj, ale też te drzewa, które widać w odbiciach, one też są zrobione za pomocą scattera. Te płyty, które są widoczne, ta zieleń, te kamyczki, naprawdę wiele rzeczy można robić za pomocą takiego narzędzia i sam sobie nie wyobrażam tworzyć takie ogromne sceny, które po prostu tego scattera nie mają. Więc dzięki temu narzędziu jesteśmy w stanie zmienić otoczenie i tutaj możemy w Surface Scattering tą ilość zmienić, dodając na przykład ilość drzew, a w zakładce Transformation możemy te drzewa powiększyć bądź zmniejszyć. Ja tutaj celowo ustawiłem od 30 do 65, bo chciałem, żeby te drzewa były niektóre mniejsze i większe, aby oddać taki efekt perspektywy na tym płaskim obrazie. I wpisując tutaj 30 do 65 uzyskałem taki efekt, a gdy miałem wcześniej 60, 65, obraz był definitywnie bardziej płaski, przez to, że cała zieleń była na jednym poziomie. Równie istotną sprawą dla naszych renderingów będzie kontrola światła dla każdej elewacji osobno. Dlatego w menedżerze warstw ustawiłem sobie kilka różnych, oddzielających moje kilka różnych ustawień światła. Jak to działa? W tej scenie od przodu mam ustawiony Corona Sun, który jest schowany w tej warstwie ISO kamera 02. Ale gdy odpalę sobie kamerę 03, to widzimy, że tutaj też mam osobny Corona Sun, już troszeczkę inaczej skierowany, z drugą kamerą, która wyświetla się w tym wypadku. I dzięki temu mogę kontrolować każdą scenę osobno, po to, żeby każda elewacja miała odpowiednie światło, które pozwoli wydobyć tą geometrię.
W tym wypadku warto też zmienić ustawienia Direct Visibility Override w zakładce Scene, tutaj poniżej Single Map. W Single Map mamy wstawiony Corona Sky, a teraz klikamy Direct Visibility Override, a tutaj zmieniamy sobie kolor, który będziemy mieć finalnie na naszej planszy. Ja będę mieć biały kolor, więc w tym wypadku też ustawiłem sobie skrajnie biały kolor, który pozwoli wyrenderować krawędzie naszych drzew bez takich ciemnych obwódek. Dzięki temu będziemy mieć czystszy render. I gdy nasza wizualizacja się wyrenderuje, musimy ją zapisać. Tylko istotne jest to, aby nie zapisać jej jako obraz JPG, z tego względu, że zostanie nam to tło. Musimy je zapisać jako PNG, dlatego klikamy Save. Wpisujemy sobie na przykład jakąś nazwę typu elewacja 01, ja ją jeszcze nazwę V1 i tutaj wybieramy format PNG, następnie klikamy Save. Wybieramy opcję RGB 48 bitów oraz Alpha Channel Interlaced zostawiamy niezaznaczone i klikamy OK. I dzięki temu zapiszemy nasz obraz bez tła. Co dalej idzie? Będziemy mogli go użyć w Photoshopie jako jeden z takich komponentów. I teraz, żeby też dobrze poskładać sobie taką tablicę, ja tutaj wykorzystałem narzędzie linijki i oczywiście jeszcze narzędzie widocznych podziałów. Stworzyłem sobie takie podziały i teraz tutaj podrzucę nowy obraz. Ja go po prostu przesuwam z folderu do Photoshopa bezpośrednio, ustawiam mu skalę w tym wypadku na 50%, odnajduję warstwę, która jest moim obiektem i teraz klikam Ctrl T i przesuwam sobie tutaj, dostosowując to do linii, które stworzyłem. I teraz jeszcze tutaj tylko, o właśnie, w taki sposób to ustawię, klikam OK i nasza tablica gotowa. Tutaj chciałbym też zwrócić uwagę na to, dlaczego w 3ds Maxie dociągnęliśmy sobie to tło, żeby ono dobrze wyglądało, po co robiliśmy te cienie, po co robiliśmy taką różnorodność, bo generalnie chodzi o to, żeby stworzyć obraz płaskiej elewacji, bo dzięki kamerze izometrycznej mamy właśnie taki płaski rysunek, ale przez to, że stworzyliśmy dodatkowe kamienie, otoczenie, różnorodne drzewa, tutaj też użyliśmy krzaczków, które są troszeczkę niższe i wyższe, to spowodowało, że teraz ten obraz wygląda na bardzo realistyczny. Możesz tutaj też zauważyć taki cień w tej części elewacji albo w tej części elewacji. Ja w 3ds Maxie też ustawiłem wokół każdej kamery, pod każdą kamerę drzewa z każdej strony, przez co one rzucają cień na naszej elewacji, co też powoduje, że tworzą taką głębię obrazu. I te techniki spowodują, że twoja plansza będzie wyglądać jak plansza pro. I na dzisiaj to tyle. Mam nadzieję, że te metody będą dla ciebie przydatne. Daj znać w komentarzu, jakie techniki chcesz poznać, aby przygotować się na swoje oddanie projektu jeszcze lepiej i zdobyć świetne wyniki. Po więcej wejdź na naszą stronę 3dvizacademy.com, obserwuj nasz Instagram. Dzięki za obejrzenie tego nagrania. Do zobaczenia.